Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w czytaniu na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Zobaczymy, co u Was będzie się działo. Pierwszy tydzień czerwca zaczynacie mm, energią pracy i energią zamknięcia się izolacji emocjonalnej. W ostatnim czasie mogło wydarzyć się, mogło wydarzyć się coś, co sprawiło, że nie macie ochoty za bardzo inwestować swoich emocji i nie macie ochoty otwierać się na innych ludzi. Jesteście bardzo zachowawczy, jeżeli chodzi o wasze podejście do innych ludzi, jeżeli chodzi o dzielenie się swoimi myślami, o swoimi, dzielenie się swoimi emocjami. I ten czas izolacji chcecie poświęcić na pracę. Bardzo dobrze będzie Wam szło wszystko, co jest związane z rozwojem osobistym, co jest związane z systematyczną pracą. Możecie powracać do jakichś projektów, które zostawiliście, które odłożyliście na później, dlatego że będzie to swego rodzaju dla Was metoda uleczenia się, metoda uspokojenia się i umiejętność poradzenia sobie z tymi trudnościami, które są powodowane przez, przez emocje. Tak więc w tym pierwszym tygodniu czerwca będziecie chcieli zostawić wszystko na boku, co jest związane z takimi sprawami emocjonalnymi. Natomiast ewidentnie praca wychodzi na pierwsze pole i będziecie bardzo się w tym spełniać. Tak więc zobaczymy, co tutaj jeszcze w drugim tygodniu. W drugim tygodniu też jest dosyć taka blokująca energia, to znaczy mamy wisielca i mamy siódemkę buław. Siódemka buław jako karta główna mówi o, mówi o bardzo upartym bronieniu swoich racji, swojej postawy, swoich poglądów. Z drugiej strony mamy jeszcze tutaj wisielca, który mówi o braku działania, o konieczności zmiany perspektywy po to, żebyśmy mogli ruszyć z miejsca, żebyśmy mogli skończyć z tą postawą wiecznej obrony i sprzeciwiania się innym osobom, sprzeciwiania się naszemu otoczeniu i żebyśmy mogli ruszyć z miejsca. Ten drugi tydzień ewidentnie Was nawołuje do tego, żebyście spojrzeli na Waszą rzeczywistość, na Waszą postawę z troszeczkę innej perspektywy. Zarzucili działanie i zarzucili jakieś większe plany, natomiast skupili się na tym, żeby chwilę pozostać w jednym miejscu i dokładnie przeanalizować sytuację, w której jesteście, przeanalizować swoje myśli, przeanalizować działania, do których jesteście być może zmuszani, a być może po prostu tkwicie od dłuższego czasu w takiej pozycji obrony i nie wiecie, w jaki sposób wyjść z tego. Tak więc karta Wisielca zachęca i nawołuje do tego, żebyście zmienili perspektywę. Jeżeli uda Wam się to zrobić, na pewno ta postawa siódemki buław odejdzie w niepamięć i będziecie mogli ruszyć do przodu z tym, co sobie wymyśliliście, z tym, o czym marzycie. W trzecim tygodniu macie bardzo potężne karty. Na pierwszy plan wychodzi dziewiątka monet oraz arcykapłanka. Arcykapłanka jest tłem tej energii dziewiątki monet i mówi ona o, mówi o poszukiwaniu tego, co jest dla Was tak naprawdę atrakcyjne, a do czego baliście się przyznać do tej pory. Coś, co mm, jest Waszym marzeniem, coś, co jest Waszym pragnieniem, ale ukrywaliście to, nie chcieliście się, nie chcieliście się do tego przyznać. I w tym momencie, w trzecim tygodniu czerwca nadchodzi najlepszy moment na to, żeby w końcu wrócić do tego marzenia, do tych pragnień, do tych myśli, które były spychane na, na margines. I do tego wszystkiego jeszcze pojawia się dziewiątka monet, która mówi o bardzo dużym zadowoleniu w kwestiach finansowych, jeżeli chodzi o Waszą pracę, jeżeli chodzi o Waszą karierę. Jest to zadowolenie e, osobiste, zadowolenie takie egoistyczne, dlatego że nie chcecie się za bardzo dzielić tym, co zdobyliście i tym, co osiągnęliście do tej pory. Natomiast um, macie potrzebę i macie ochotę na to, żeby cieszyć się tym wszystkim w samotności, żeby korzystać z tych dóbr, które do tej pory zarobiliście, które zdobyliście. I macie ochotę wejść w taki stan, w którym mm, czujecie się zarówno odpowiedzialni, jak i wystarczająco sprawczy, aby sięgnąć do tych marzeń, które reprezentuje arcykapłanka. Będziecie chcieli realizować coś, co, porzucili, co już porzuciliście, do czego myśleliście, że już nigdy nie wrócicie, że nie będzie na to szansy, że coś zostało zaprzepaszczone, że nie, ma, nie, nie będziecie mieli nigdy wystarczająco dużo pieniędzy, czasu i czy jakichkolwiek innych dóbr na to, żeby realizować te swoje marzenia. Natomiast właśnie w tym trzecim tygodniu czerwca postanowicie, że macie wszystkie możliwe zasoby ku temu, żeby zrealizować te marzenia, które zostały do tej pory porzucone. Tak więc naprawdę ten trzeci tydzień będzie dosyć, będzie bardzo przyjemny, ale też może być dość rewolucyjny. No i w czwartym tygodniu energia ognista, zarówno królowa buław, jak i rycerz buław. Bardzo mm, mocny energetycznie tydzień, który mówi o działaniu. Mówi o tym, że będziecie bardzo dobrze się czuć w planowaniu waszego działania. Będziecie mieć w sobie bardzo dużo entuzjazmu, bardzo dużo pasji, bardzo dużo chęci do tego, żeby zdobywać coś nowego, żeby rozwijać się, żeby marzyć o czymś nowym, o czym tutaj mówi właśnie rycerz buław. Natomiast jeszcze do tego wszystkiego królowa buław mówi o bardzo dużej dojrzałości i o umiejętności wykorzystywania waszego doświadczenia i waszej wiedzy. Umiejętne i strategiczne planowanie waszych działań i waszej przyszłości. Z jednej strony właśnie macie tą pasję rycerza, który jest osobą dopiero uczącą się, która zdobywa swoją wiedzę. Z drugiej strony pojawia się właśnie dojrzałość królowej. Te dwie karty w połączeniu ze sobą dają bardzo ogromną dawkę energii i bardzo dużą umiejętność realizowania swoich marzeń, swoich postanowień. Tak więc za cokolwiek byście się nie wzięli w tym trzecim, czwartym tygodniu czerwca, bardzo dobrze będzie Wam to wszystko szło. Bardzo dobrze będziecie czuć się w działaniu, bardzo dobrze będziecie czuć się w pracy. Jeżeli będziecie chcieli realizować te marzenia, które miały swój początek w trzecim tygodniu czerwca, też będzie Wam to bardzo dobrze szło i sam akt działania, sam akt pracy będzie dla Was bardzo przyjemny, bardzo spełniający i poczujecie, że to jest ten moment, w którym, w którym macie wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby się spełnić, żeby zrealizować coś, co pojawiło się w Waszej głowie. Tak więc, moi drodzy, bardzo dobry miesiąc dla Was. W tym pierwszym tygodniu jest tutaj faktycznie taka trochę blokada, jeżeli chodzi o emocje. Nie będziecie chcieli ryzykować pod tym względem i narażać się na być może kontakty z innymi ludźmi, które mogłyby sprawić, że wytrącą Was z równowagi. Natomiast skupicie się ewidentnie na pracy. W drugim tygodniu będzie potrzebna um, umiejętność i chęć zmiany perspektywy, dlatego że taka postawa broniąca się, postawa defensywna zaczyna być dla Was już męcząca. Natomiast rozwiązaniem tego problemu, rozwiązaniem um, tej postawy defensywnej jest zmiana perspektywy i um, inne, inne spojrzenie na problemy, które Was dotyczą, które sprawiają, że nie potraficie wyjść z tej sytuacji. Trzeci tydzień to jest takie bardzo poważne i bardzo mocne tąpnięcie, dlatego że tutaj odkrywacie, co tak naprawdę macie w, w swojej głowie, o czym tak naprawdę marzycie, co jest waszą, co jest waszym pragnieniem, co jest waszą fantazją, w jakim kierunku chcielibyście pójść, a do tego wszystkiego ta energia dziewiątki monet sprawia, że czujecie się, um, czujecie się spełnieni, czujecie, że macie wszystkie możliwe i potrzebne zasoby do tego, żeby zrealizować wasze marzenia. Czwarty tydzień to jest tydzień działania, tydzień zdobywania tego, po co wyruszyliście w trzecim tygodniu. Tak więc naprawdę bardzo, bardzo dobry miesiąc dla Was, wodniki. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zapraszam do lajkowania i do subskrypcji i do zobaczenia już wkrótce.